Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak pani na imię?
Lucyna.
Pani Lucyno. Pani Lucyndo. Eee, opowiadam. W tej talii jedna karta, moja ulubiona, jest obrócona do góry nogami. Pani sobie pomyśli o jakiejś karcie i to będzie ta sama. Bez kitu, obiecuję. Jakąkolwiek, jaką tam pani poda, tutaj będzie fiknięta do góry nogami. Nigdy wcześniej nie wyszło, ale czuję, że pani się uda. No, ma pani jak...
Mam podać?
Jak już pani ma jakąś, no to pewnie, poproszę.
Mam powiedzieć.
Tak.
E, król pik.
Naprawdę? To moja ulubiona jest. Pani Lucyno.
Naprawdę, moja też.
Przeznaczenie, skąd pani wiedziała? Wow. Dobra. Rękawy podwinięte, to nie jest tak, że coś wyjeżdża z rękawa. Ja pokażę. Zapre... Król pik, tak? W zamkniętej na gumę talii kart. Wszystkie karty tutaj, e... o, są obrócone obrazkami do góry. Wszystkie co do jednej oprócz jednej, prawda to? Mhm. Wszystkie co do jednej oprócz jednej. No to gdyby magia istniała, obróci pani?
Obróci.
A! Thank you, thank you, thank you. Dziękuję pięknie. Bardzo dobrze. Ach, nigdy wcześniej nie wyszło. Bardzo fajnie, że teraz się udało. No.
Dobrze, że się dogadaliśmy.
Całe szczęście, dokładnie. Tak jak się umawialiśmy. Dziękuję bardzo. I idę.